Tutaj będzie zlewozmywak i wyspa. Teraz sobie przejdziemy do łazienki. Dzisiaj przedstawimy cały etap montażu instalacji kanalizacyjnej, która będzie znajdowała się pod podłogą. Naszym ekspertem dzisiaj na budowie będzie pan Paweł Miks.
Pierwszy etap to jest etap projektowania. Rozplanowujemy usytuowanie przyszłych łazienek, kuchni. Jest tutaj pewna dowolność, natomiast na pewne rzeczy trzeba by zwrócić uwagę. W momencie, kiedy łazienki są rozstrzelone w różne narożniki budynku, następstwem tego jest zwiększenie ilości pionów, które trzeba podłączyć, no czyli zwiększenie też nakładów finansowych, za tym jest zwiększenie ilości materiałów i nakładu pracy panów wykonujących te prace. Trochę czasu minęło od projektowania i wykonywania instalacji z żeliwa. Teraz to tworzywo jest stosowane zupełnie na innych obiektach, budynkach jednorodzinnych. To już jest przeszłość. Natomiast jeśli chodzi o budynki jednorodzinne, mamy dwa rodzaje tworzyw. Łatwo je rozpoznać, bo różnią się między sobą kolorami. Te rury, które tu widzimy, to są rury kanalizacyjne o podwyższonej odporności na udary w kolorze pomarańczowym. Wykorzystuje się je wszędzie tam, gdzie przewidywane są zwiększone obciążenia. Także na odcinkach pod przejazdami, pod dojazdami do garażu, tak jak tutaj w tym wypadku. I zalecane jest pod wszystkimi elementami, do których nie ma już dostępu, czyli tak jak tutaj na obszarach, które znajdą się już niedługo pod chudym betonem. Jeśli chodzi o sposób układania tej instalacji, zaczynamy od punktu najdalszego. Tak powinno się to robić, z tego względu, że ten punkt najdalszy od sieci zewnętrznej, czyli tej sieci, która będzie gdzieś tam w drodze osiedlowej, punkt najdalszy będzie naj-, najwyższym punktem i od tego punktu konsekwentnie ze spadkiem najczęściej półtora procent do dwóch procent układamy tą instalację właśnie w kierunku, z zachowaniem spadku w kierunku do instalacji zewnętrznej.
Odradzałbym stosowanie mniejszych spadków, bo konsekwencją tego może być po prostu zarastanie rur i zapychanie się rur.
Czy średnica tych rur odpływowych jest uzależniona od ilości, od ilości pionów, czy, czy jest stała?
Teoretycznie to powinno się wyliczać, natomiast w przypadku domków jednorodzinnych sprawa jest bardziej prosta. W przypadku, kiedy jest ogólnie zasada, że w przypadku, kiedy pion, do pionu jest podłączona miska ustępowa i mówimy o odcinku prowadzonym pod ziemią, to ta średnica jest standardowa i wynosi sto sześćdziesiąt. W momencie, kiedy kanalizacja jest położona poniżej strefy przemarzania, ta, taka izolacja nie jest wymagana. Mówimy o izolacji przeciwzamrożeniowej, czyli powiedzmy izolacji cieplnej. Natomiast y, możemy zwrócić uwagę jeszcze na dwie rzeczy. Jedna to jest kwestia izolacji samego wejścia do budynku poprzez ławę fundamentową. Y, I to trzeba zaizolować przeciwwilgociowo, y, z tej prostej przyczyny, żeby woda z terenu nie wchodziła nam w przestrzenie międzyfundamentowe i nie wymywała piachu. Druga izolacja, bardziej taka, nazwijmy to, <clears throat> kosmetyczna, przed zasypaniem rurociągów wypadałoby pierwszą warstwę wokół rurociągu ułożyć z granulatu lub z piachu o drobnej fakturze, po to, żeby ostre części nie kaleczyły rurociągu. Różne są sposoby łączenia instalacji. Tutaj jak najbardziej prawidłowe mamy uszczelki wykonane z gumy. Łączymy je kołnierzowo. Trzeba tylko pamiętać, że woda powinna napływać z tej części, nigdy z tej, bo następna rura będzie tutaj włączana. Te uszczelki w momencie, kiedy nie ma błędu montażowego, polegającego najczęściej na tym, że uszczelka się podwija i wtedy jest nieszczelność, te uszczelki zapewniają izolacyjność zarówno dla wody, która dla ścieków płynących w środku, jak i izolację dla wody spływającej z terenu. Po ułożeniu instalacji kanalizacyjnej, oczywiście na poziomie zero, czyli i podposadzkowym, sprawdzamy spadki. No w tym momencie możemy to bardziej optycznie sprawdzić, natomiast szczelność możemy sprawdzić tylko w jeden sposób i czy woda wypływa z kanalizacji, podłączając z końca fragment wodociągu.
Warto taki test przeprowadzić?
Od momentu ułożenia tej instalacji do momentu odbioru, czyli przed zasypaniem, mija parę dni. Nie wiemy, co się dzieje w tym momencie na budowie. Różne przypadki się zdarzały. Ktoś przechodził się po tej instalacji, w innych miejscach ziemia się osunęła, wygięła te rury. Wydaje mi się, że przed ostatecznym zasypaniem warto sprawdzić, czy spadki zostały zachowane i które i utrzymują się. Znaczy w momencie, kiedy już jest zachowana odpowiednia grubość ziemi rodzimej, czyli gdzieś około czterdziestu centymetrów, wtedy już możemy wprowadzić zagęszczarkę. Natomiast do momentu osiągnięcia tej warstwy ubijamy to tradycyjnie, możemy posłużyć się polewaniem wody, to też jak gdyby przyspiesza proces zagęszczania w obrębie rurociągów.